Wyobraź sobie, że jesteś w ciemnym pokoju, gdzie przez okno wpada tylko wąska smuga światła. Rozglądasz się i widzisz cienie poruszające się po ścianach. Nagle jeden z nich zdaje się przybierać kształt, jakby chciał ci coś powiedzieć. Czujesz dreszcz przebiegający po plecach, ale także nieodpartą ciekawość. A teraz pomyśl o swoim życiu. Ile razy odczuwałeś tę mieszankę strachu i fascynacji, stając twarzą w twarz z własnymi wewnętrznymi cieniami? Tymi częściami ciebie, które próbujesz ukryć, wyprzeć lub zignorować, twoimi lękami, niepewnościami, najgłębszymi pragnieniami. A co, jeśli powiem ci, że te cienie nie są twoimi wrogami, lecz kluczem do odkrycia prawdziwego celu w życiu? Carl Jung, słynny psycholog, który zmienił sposób, w jaki rozumiemy ludzki umysł, nazwał tę odrzucaną część nas cieniem. Cień to wszystko, czego nie chcemy w sobie widzieć. Gniew, który próbujemy opanować, zazdrość, która nas zawstydza, kreatywność, którą pozwalamy umrzeć z obawy przed porażką. Ale oto wielkie pytanie, a co jeśli ten cień nie jest potworem, którego należy się bać, lecz ukrytym skarbem? Co jeśli zamiast uciekać przed nim, mógłbyś użyć go jako mapy, by znaleźć to, co naprawdę ma znaczenie w twoim życiu? Odpowiedź jest szokująca, ale prawdziwa. Cień nie jest twoim przeciwnikiem, lecz największym sprzymierzeńcem. Jung wierzył, że stawiając czoła i integrując nasz cień, nie tylko stajemy się bardziej kompletni, ale także odkrywamy nasz prawdziwy potencjał. Cień jest jak lustro, które odbija te części nas, które potrzebują uzdrowienia i uwagi. Gdy przestajemy z nim walczyć i zaczynamy go słuchać, prowadzi nas ku autentyczności i celowi. To tak, jakby cień był emocjonalnym kompasem wskazującym miejsca, w których musimy się rozwijać i zmieniać. Więc następnym razem, gdy poczujesz ukłucie strachu, patrząc na swoje cienie, pamiętaj. Nie są one po to, by cię przestraszyć, lecz by cię poprowadzić. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów zajrzeć w głąb siebie i dowiedzieć się, co twój cień próbuje ci powiedzieć? Ta droga może wydawać się trudna, ale nagroda, życie pełne autentyczności, sensu i wolności, jest bezcenna. Więc czy jesteś gotów zmierzyć się ze swoimi cieniami i odkryć, co mają ci do pokazania? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach, a razem stawimy czoła cieniom. Wyobraź sobie teraz, że stoisz w muzeum przed obrazem, który na pierwszy rzut oka wydaje się zwyczajny.
Ale gdy podchodzisz bliżej, zauważasz warstwy farby ukryte pod powierzchnią. Te warstwy, niewidoczne gołym okiem, zawierają szczegóły, które całkowicie zmieniają znaczenie dzieła. Pomyśl teraz o sobie. A co jeśli w tobie też są ukryte warstwy, części, których nigdy nie zbadałeś, ale które mogą ujawnić twój prawdziwy potencjał? Carl Jung, szwajcarski psycholog, który zrewolucjonizował psychologię na początku XX wieku, nazwał te warstwy cieniem. A to, co o nim odkrył, jest równie fascynujące, co niepokojące. Jung zaczął badać cień na początku XX wieku, po rozstaniu ze swoim mentorem Sigmundem Freudem. Zdał sobie sprawę, że ludzie nie są kierowani jedynie świadomymi pragnieniami, ale także niewidzialnymi siłami, częściami siebie, które odrzucali lub ukrywali. W 1912 roku opublikował swoje przełomowe dzieło Transformacje i symbole libido, w którym przedstawił ideę, że cień nie jest tylko magazynem wad, ale także źródłem twórczej i przemieniającej energii. Ale oto kluczowe pytanie. Dlaczego więc tak bardzo boimy się zmierzyć z naszym cieniem? Odpowiedź tkwi w historii ludzkości. Od starożytnych mitów po współczesne opowieści cień zawsze był przedstawiany jako coś, czego należy się obawiać. W starożytnej Grecji bohater Herkules musiał walczyć nie tylko z zewnętrznymi potworami, ale także z własnym gniewem i destrukcyjnymi impulsami. W latach 70. George Lucas stworzył Gwiezdne Wojny, gdzie Luke Skywalker musiał stawić czoła swojej mrocznej stronie, zanim stał się prawdziwym Jedi. Te historie pokazują, że strach przed cieniem jest powszechny, ale ujawniają też coś istotnego. Cień nie jest przeszkodą, lecz bramą do rozwoju. Więc co twój cień próbuje ci powiedzieć? Najnowsze badania pokazują, że ponad 60% ludzi przyznaje się do lęku przed spojrzeniem na własne słabości. Ale ci, którzy to robią, odczuwają znaczny wzrost pewności siebie i poczucia sensu. Cień nie jest czymś, od czego należy uciekać, lecz czymś, co należy zbadać. To jak emocjonalna kopalnia złota, pełna spostrzeżeń i możliwości, które mogą odmienić twoje życie. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów wydobyć ten ukryty skarb w sobie? Carl Jung nie tylko określił cień jako ukrytą część nas samych. Powiązał go także bezpośrednio z procesem indywiduacji, drogą do stania się tym, kim naprawdę jesteśmy.
Ale czym jest indywiduacja i jak cień wpisuje się w tę podróż? Wyobraź sobie, że jesteś jak puzzle. Przez większość życia próbujesz ułożyć tylko te kawałki, które ci się podobają. Swoje godne podziwu cechy, sukcesy, cnoty. Ale w końcu puzzle pozostają niekompletne. Brakuje kawałków, a to właśnie te, które odrzuciłeś. Twoje błędy, lęki, niedoskonałości. Cień to zbiór tych porzuconych części. Według Junga stajemy się całością tylko wtedy, gdy połączymy wszystkie elementy, jasne i ciemne. Oto kluczowy punkt. Cień nie jest tylko stertą negatywnych rzeczy. Zawiera także siły, o których nie miałeś pojęcia. Ten gniew, który zawsze starałeś się tłumić, mógłby, odpowiednio ukierunkowany, przekształcić się w determinację do walki o ważną sprawę. Albo ta nieśmiałość, którą ukrywasz, może skrywać głęboką wrażliwość, zdolną do budowania prawdziwych więzi z innymi. Cień jest jak emocjonalna kopalnia złota, pełna zasobów, których nigdy nie wykorzystałeś, bo bałeś się spojrzeć. Ale jak to zrobić w praktyce? Jung sugerował, że pierwszym krokiem jest samoświadomość. To oznacza spojrzenie w głąb siebie i zadanie pytania: czego w sobie unikam? Może to być lęk przed porażką, zazdrość, której nie przyznajesz, albo talent, który odstawiłeś, bo wydawał się niepraktyczny. Drugim krokiem jest akceptacja. Nie chodzi o impulsywne czy szkodliwe działanie, lecz o uznanie, że te części istnieją i zrozumienie, dlaczego tam są. Trzecim krokiem jest integracja, wzięcie tych kawałków puzli i umieszczenie ich tam, gdzie pasują, przekształcając je w coś wartościowego i użytecznego. A co się dzieje, gdy to robisz? Zaczynasz żyć bardziej autentycznie. Zamiast tracić energię na ukrywanie swoich cieni, używasz ich jako narzędzi do rozwoju. Jung nazywał to stawaniem się tym, kim naprawdę jesteś. A najbardziej niesamowite jest to, że robiąc to, nie tylko zmieniasz swoje życie, ale inspirujesz innych, by zrobili to samo. Więc, czy jesteś gotów ułożyć swoje puzzle? Bo w końcu cień nie jest czymś, czego należy się bać, lecz czymś, co należy przyjąć. A gdy to zrobisz, odkryjesz, że jest kluczem do pełniejszego, prawdziwszego i sensownego życia. Wyobraź sobie, że stoisz przed lustrem, które zniekształca twój obraz. Nagle widzisz odbicia siebie, których wcześniej nie zauważałeś. Rysy wycienięte, inne spłaszczone, niektóre niemal obce. Pomyśl teraz o swoich relacjach. Ile razy zdarzyło ci się zbyt mocno zareagować na kogoś, jakbyś patrzył w krzywe lustro?
Carl Jung miał na to intrygujące wyjaśnienie – projekcję. Wierzył, że gdy nie rozpoznajemy naszych cieni, rzutujemy te odrzucone części na innych, a to może zamienić relacje w prawdziwe pola bitwy. Oto zaskakująca prawda. Ta osoba, która tak bardzo cię denerwuje, czy to zarozumiały współpracownik, przyjaciel, który za bardzo się chwali, czy krewny, który nigdy cię nie rozumie, może odzwierciedlać coś, czego nie chcesz widzieć w sobie. Jung nazywał to projekcją cienia. Na przykład, jeśli czyjaś pewność siebie cię drażni, być może część ciebie pragnie tej odwagi, ale boi się wydać arogancką. Albo jeśli krytykujesz kogoś za nadmierną emocjonalność, może sam tłumisz swoje uczucia. Dlaczego to robimy? Odpowiedź jest prosta, ale niepokojąca. Łatwiej jest wskazywać palcem na innych, niż spojrzeć na własne wady. Jung mówił: poznanie własnej ciemności to najlepszy sposób radzenia sobie z ciemnością innych. Innymi słowy, gdy rozpoznajesz i integrujesz swój cień, przestajesz go zrzucać na innych. I to wszystko zmienia. Wyobraź sobie parę, która ciągle się kłóci, bo jedno uważa drugie za zbyt dominujące. Co się dzieje, gdy oboje zatrzymają się i zobaczą, że ta potrzeba kontroli tkwi także w nich? Nagle kłótnie zamieniają się w rozmowy, a relacja się rozwija. Albo pomyśl o miejscu pracy pełnym rywalizacji. Gdy każdy przyjmie swoje niepewności, konkurencja ustępuje współpracy. A oto najwspanialsza część. Pracując z cieniem, nie tylko uzdrawiasz swoje relacje, ale odkrywasz ukryte strony siebie. Ta osoba, która cię irytowała, może stać się lustrem pokazującym twoje największe atuty. Może pewność siebie, którą krytykowałeś, to sygnał, by wzmocnić swoją. Albo emocje, które oceniałeś, to zaproszenie, by głębiej odczuwać własne. Więc następnym razem, gdy ktoś cię zdenerwuje, zapytaj, co ta osoba mi o mnie pokazuje? Bo w końcu relacje to lustra, a cień to odbicie, które może zaprowadzić cię do pełniejszej, autentyczniejszej wersji siebie. Wyobraź sobie, że stoisz przed ciemną jaskinią. Wejście jest wąskie, a wnętrze wydaje się tajemniczo nieznane. Wahasz się, ale cichy głos w tobie szepcze: wejdź. Pomyśl teraz o swojej kreatywności. Ile razy czułeś, że jest zablokowana, jakby brakowało iskry, by rozniecić płomień?
Carl Jung wierzył, że ta iskra kryje się właśnie w tej ciemnej jaskini, w twoim cieniu. A to, co odkrył o związku między cieniem a kreatywnością, jest równie potężne, co zaskakujące. Oto wstrząsająca prawda. Cień to nie tylko magazyn lęków i niepewności, to także niewyczerpane źródło twórczej energii. Jung widział kreatywność jako most między świadomością a nieświadomością, sposób na dotarcie do najgłębszych zakamarków nas samych. A zgadnij, gdzie te zakamarki się znajdują? W cieniu. Ten gniew, który próbujesz poskromić, ta pasja, którą odsuwasz z obawy przed osądem, nawet ten smutek, którego unikasz, to wszystko może przekształcić się w sztukę, innowację i prawdziwy wyraz. Pomyśl o Fridzie Kahlo, słynnej meksykańskiej malarce. Jej dzieła przepełnia ból, pasja i surowa emocja. Rzeczy, które wielu z nas stara się ukryć. Ale to stając twarzą w twarz ze swoim cieniem, znalazła wyjątkowy głos. Albo rozważ Vincenta van Gogha, którego wewnętrzne zmagania przekształciły się w jedne z najbardziej żywych i poruszających obrazów w historii. Ci artyści nie uciekali przed swoimi cieniami. Przyjęli je i uczynili z nich coś niezwykłego. Ale jak to działa w rzeczywistości? Jung sugerował, że kreatywność to rozmowa z cieniem. Kiedy malujesz, piszesz, tańczysz czy rozwiązujesz problemy w nowy sposób, dajesz głos tym częściom siebie, które zwykle milczą. To jakbyś mówił: widzę cię i masz coś cennego do zaoferowania. Robiąc to, uwalniasz niesamowitą twórczą siłę i stajesz się pełniejszy, prawdziwszy. A oto ekscytująca część. Nie musisz być sławnym artystą, by wykorzystać tę energię. Każdy może czerpać z cienia jako paliwa dla kreatywności. Może masz pomysł na biznes, którego nie realizujesz z obawy przed porażką. Albo historię w sobie, która czeka, by ją opowiedzieć. Gdy przestajesz bać się swojego cienia i zaczynasz go badać, odkrywasz, że jest kluczem do uwolnienia twojego twórczego potencjału. Więc co powstrzymuje cię przed wejściem do tej ciemnej jaskini? Bo w środku nie ma tylko cieni. Jest źródło kreatywności, które może odmienić twoje życie i, kto wie, świat wokół ciebie. Wyobraź sobie świat, w którym wszyscy żyją na powierzchni, pokazując tylko swoje najlepsze oblicza, a swoje cienie zamykają w ciemnych piwnicach. A teraz pomyśl, co by się stało, gdyby nagle te cienie wyszły na światło dzienne? Co byś zobaczył? Chaos? Zamieszanie? A może Szansę na radykalną zmianę? Carl Jung wierzył, że cień nie jest tylko osobisty, jest zbiorowy. A to, co zaproponował na ten temat, jest równie przełomowe, co pilne. Cień nie należy tylko do ciebie, jest wspólny. Jung nazwał go zbiorowym cieniem, wszystkimi częściami społeczeństwa, które odrzucamy, ukrywamy lub zaprzeczamy. Rasizm, nierówności, przemoc, korupcja to objawy zbiorowego cienia, którego nie skonfrontowaliśmy. Ale gdy jednostki zaczynają stawiać czoła swoim własnym cieniom, wywołują efekt domina, który może przemienić całe społeczeństwo. Pomyśl o postaciach takich jak Nelson Mandela. Spędził 27 lat w więzieniu, zmagając się nie tylko z cieniami apartheidu, ale i swoimi własnymi. Gniewem, bólem, pragnieniem zemsty. Integrując te części, wyszedł nie jako człowiek pełen nienawiści, lecz jako przywódca głoszący pojednanie i przebaczenie. Jego osobista praca z cieniem zostawiła ogromny ślad w RPA i na świecie. Nie musisz być globalnym liderem, by coś zmienić. Małe akty samoświadomości i integracji cienia mają transformującą moc. Gdy przestajesz przerzucać swoje niepewności na innych, budujesz silniejsze relacje. Gdy kierujesz swój gniew w konstruktywny sposób, inspirujesz pozytywne zmiany. Gdy przyjmujesz swoją wrażliwość, otwierasz przestrzeń dla prawdziwych więzi. To wszystko przyczynia się do tworzenia bardziej świadomego, współczującego społeczeństwa. Jung wierzył, że gdy jednostki integrują swoje cienie, podnoszą zbiorową świadomość. Wyobraź sobie świat, w którym ludzie przestają obarczać innych swoimi lękami i niepewnościami. Świat, w którym konflikty rozwiązuje się słowami, a nie przemocą. Świat, w którym kreatywność i autentyczność są celebrowane, a nie budzą strachu. Ten świat nie jest utopią. To realna możliwość, która zaczyna się od ciebie. Więc czy jesteś gotów być częścią tej przemiany? Bo gdy stawiasz czoła swojemu cieniowi, nie zmieniasz tylko siebie. Pomagasz zmieniać świat. Ta podróż może być przerażająca, ale nagroda jest bezcenna. Wyobraź sobie przyszłość, w której wszyscy patrzymy w głąb siebie. Mierzymy się z cieniami i przekształcamy je w światło. Ta przyszłość nie jest odległa. Zaczyna się teraz, z tobą. Więc czy jesteś gotów zmierzyć się ze swoimi cieniami i pomóc stworzyć bardziej świadomy, współczujący świat? Bo w końcu cień nie jest czymś, czego należy się bać, lecz czymś, co należy przyjąć. A gdy to zrobisz, odkryjesz, że jest kluczem do pełniejszego, prawdziwszego i sensownego życia.